Otóż witam was wszystkich na Pinewoodzie, a dzisiaj sobie zrobimy pościg. Dzisiaj mamy wtorek, 14 lutego, więc to oznacza, że mamy walentynki. Czekajcie, wyciszę sobie dźwięk. Więc mamy dzisiaj walentynki, więc Dzień Zakochanych. A wiemy, że jutro też jest dzień singla. Więc jeżeli podarujecie komuś walentynkę w szkole, to możecie komuś podarować. A jeżeli, no wiadomo, ktoś tam ma ferie, tak, bo inni rozpoczęli ferie, akurat mają walentynki ferie, tak samo, walentynki mają wolne w sensie. I plus, tak, ja też mam wolne walentynki, ponieważ ja idę do szkoły dopiero 20 lutego i tyle. Ponieważ się przeprowadziłem do Wieliczki, czyli do województwa małopolskiego. Otóż sobie zaczniemy jeździć i robić pościg. Ci, co nie będą przestrzegać przepisów. Oczywiście, jeżeli złapiemy osobę, to zabijamy ją. To musimy ją zabić, ponieważ ona nie przestrzega przepisów. Tak. I pamiętajcie, aby zasubować kanał, ponieważ to jest bardzo, bardzo ważne. I to tyle. Życzę wam miłego oglądania. I to tyle. Nie wiem, co się tam stało. Aha, i ludzi przejechałem w dodatku. No bo czemu stoicie na torze? Nie wolno stać. Tylko to ja ewidentnie nie rozumiem. Dobra. W ogóle jeszcze macie czas do czwartku, w sumie do środy. Do środy 15 lutego, czyli do jutra. Czy zmienić pracę z Pinewood Computer Core do PCD. PCD, czyli Polish Car Driving, gdzie tam się dzieją wypadki. Często. I to tyle. Jezus Maria. Co to zaś się stało? Nie wiem, jakaś wojna ewidentna. Wolałem się uchronić, ponieważ mogły zostać zaatakowany. Czekajcie, zmierzymy prędkość jednemu kierowcu bombowcu. Czekajcie.
Dobra, dobrze on jeździ. Jezus Maria, ale przyspiesz trochę. Dobra. Jezus Maria, co ty robisz? A ty co robisz? A jeszcze przejechałem osobę, bo życie se stoi na torze. Aha, i nie wiem, ale chyba gościu został zabity. No. Mhm. Trochę przyspieszmy trochę. Jezus Maria! Co se gościu stoi na torze? Co za ewidentny debil. Nigdy nie stójcie na torze. Powtarzam to. Nie stójcie to na torze. Nie stójcie na torze, przepraszam.
Today's security code is 5 41 18.
Już mi się myli. Dobra. Okej, zespełnijmy sobie pociąg. Co ja wygrałem? Co ja wygrałem? No siadasz czy nie? Jezus Maria!
Today is pizza day. So head to the cafeteria to grab a hot slice.
Dobra, jadymy, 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 jadymy. Dobra, możemy sobie jechać na spokojnie. Dobra. 100 km na godzinę to jest nasza prędkość ograniczona. A jeżeli się przeprowadzimy do PCD, to oczywiście będziemy przestrzegać przepisów w Polsce, czyli na przykład w terenie zabudowanym się jedzie 50 km na godzinę, to tak będziemy jechać. A w terenie niezabudowanym 90 km na godzinę i tak będzie. No. Dobra. Jedziemy sobie na spokojnie jak kierowca bombowca. A ja jeszcze przejechałem osobę, czy nie?
Watch those coolant tank openings.
Czy tylko zahaczyłem coś?
Keep the course safe at all times.
Jeżeli przejechałem osobę, to ona jest ewidentnym debilem. Dobra, jeszcze z dwie przejażdżki i koniec odcinka, ponieważ jest bardzo mało przypadków. No jedynie tam się toczy wojna.
Dobra, możemy sobie jechać na spokojnie. Jezus! Jezus Maria, co wy robicie? I super, wykoleili mi pociąg. No co za debile! Bo se stoją na torze, ja nie rozumiem takich ludzi ewidentnie. Ja nie mogę. Czy normalnie mogą stać na stacji, a nie kurde na torze, jak debile? 2 czy 3. Dobra, okej, myślę, że to już będzie koniec odcinka. Przepraszam, że taki krótki dzisiaj, ale niestety mamy mało, bardzo mało przypadków i to tyle. Życzę wam wesołej ferii i udanych. I w sumie to tyle. Widzimy się w następnym odcinku. I to tyle. Jeżeli zagłosujecie, żebym się przenosił do PCD, czyli do Polish Car Driving, to możecie mnie poinformować do 25 stycznia. A 26 stycznia będzie ostateczny film z Pinewood Computer Core. I w sumie to tyle. Widzimy się w następnym odcinku.
5, 4, 3, 4.
Pa!